Piłkarze z Afryki. No i świetnie teraz poradził sobie Abdelghani. Abdelghani, pojedynek jeden na jeden, układa tę piłkę na lewą nogę, chyba rzut karny.
Tak, tak.
Karny dla drużyny gości.
Świetna szybkość, kapitalnie i tu. Tak, tutaj
Taka faza treningu w Bayer Leverkusen, kiedy szybkości po prostu nie ma. Uwaga, jest! Nie! Benedikt Fernandez broni to uderzenie. Kapitalny występ i jeszcze wręcz przeciwnie. Jeszcze raz sygnalizowane uderzenie El Alamiego Ahmeda. Przepięknie wybronione przez Ben z Maroka. I znów tutaj prawą stroną, znów tutaj nie ma nikogo. Abdelghani, Abdelghani już wiemy, że potrafi wygrywać jeden na jeden z rywala. Abdelghani! No proszę, oto mamy marokańskiego Maradonę. Poprzyczepiane worki z cementem do obu nóg obrońcy zespołu Bayeru Leverkusen. Widzieliśmy, jak strasznie ciężko odwracał się Michael Kadlec. Nie zdążył tam asekurować Manuel Friedrich. No i mógł sobie fiknąć koziołka po strzeleniu bramki. V.
sytuacyjne uderzenie. O teraz. Bramkarz nie mógł zareagować. Myślał, że to będzie jakieś, a więc nie wzbudza takich emocji.
Bidodan Mustafa, jak widzimy, miał swoje zdanie w tej sprawie. Uwaga, Tranquillo Barnetta, Kadlec. I mamy wyrównanie. Tak jest, a do bramki.
No ale świetne uderzenie głową, no ale tutaj po prostu no, nie można tak się zachować. Środkowy obrońca tak być ustawionym i
Jeden spóźniony, drugi ruszył do Kislinga, dopiero potem zrobił dwa kroki do tyłu, ale było już za późno. Strzelił głową bramkę Eren Derdiyok i jeden do jednego w czterdziestej minucie pierwszej połowy spotkania Bayeru Leverkusen z Casablanką.
bardzo złe zachowanie, nie, nie, nieczytelne w ogóle, nie, nie.
Właśnie Pascal. Ładnie obrócił się z piłką. Uwaga, Pascal, to będzie rzut karny. Jata yy, po prawej stronie Abdelghani.
Był rzut karny, e, nie ma mowy tutaj o protestach. Przepiękna akcja, coś niesamowitego.
No i znów spóźniony, przynajmniej o jedno tempo obrońca. Straszył solidnie piłkarzy z Casablanki. Benedikt Fernandez, broniąc już jeden strzał z rzutu karnego. Był kiedyś bramkarz, który obronił trzy jedenastki w jednym meczu, ale to nie był Benedikt Fernandez, tym razem pokonany z Bayerem Leverkusen.
No i co, to jest bardzo dobre uderzenie. To jest właśnie to, że tutaj świetnie się rzucił znowu Fernandez, wyczuł intencję, ale no i tak strzał został uderzony, że została podniesiona piłka na tej
Nosi trzydzieści metrów w momencie rozpoczęcia akcji. Schwegler. Toni Kroos. Ładne dośrodkowanie Toniego Kroosa. No i co? I mamy bramkę. Bramkę z niczego. Fatalne zachowanie tym razem.
do strony obrony. Piękne dośrodkowanie. E...
No wydawało się, że był tam zblokowany Toni Kroos, tymczasem młodziutki kapitan reprezentacji młodzieżowej Niemiec idealnie posłał takiego rogala, który zakręcił się gdzieś tam na wysokości nieosiągalnej dla rąk bramkarza Casablanki.
Kroos kapitalnie to dośrodkował.
No i ta piłka jak prezent gwiazdkowy spadła na głowę Teofanisa Gekasa.
No oczywiście błąd bramkarza, no ale po raz kolejny obrońcy zupełnie nie potrafią, jeżeli środkiem jest przeprowadzona akcja, gdzie wszystko widzą. Jeżeli idzie dośrodkowanie, to zupełnie nie potrafią się ustawić. Ciało są źle ustawione, nie kontrolują, gdzie jest zawodnik. Tutaj było dwa na dwa, a więc sytuacja w miarę prosta, a jednak okazało się, że stracili bramkę. W dobrej sytuacji, gdzie mógł pokusić się o strzał albo o pojedynek.
No, widzieliśmy zresztą reakcję Kieslinga, który zrezygnowany machnął ręką. Teraz może
Tak, tak, był karny. Oczywiście spóźnienie. Dobra akcja Kieslinga, który wycofał.
drugi sezon w Bayerze Leverkusen. Może to niezbyt udany mecz dla tego piłkarza, no a w tej chwili stał, uderzył tak po niemiecku, ile Bozia dała siły w prawej nodze, aż zadrżała poprzeczka i pewnie jeszcze długo będzie drżeć po tym potężnym strzale Brazylijczyka, no ale akurat przy wykonywaniu rzutów karnych to nie siła jest najważniejsza. Kapitan z kolei drużyny z Casablanki, Bidodan Mustafa, ładnie, uwaga, idealnie w tempo i to będzie bramka. Kto strzela tę bramkę? Fauzi Abdelghani.
Gratulują. Nie, nie ma. Świetne zachowanie sędziego.
Nie ma.
Brawo.
Idealnie zza pleców tam wyskoczył jak zły duch Bayeru Leverkusen Fauzi Abdelghani. No i on strzela trzeciego gola dla drużyny z Casablanki w tym meczu.
No i dwóch e, zawodników, tak, dwóch zawodników, którzy po prostu ośmieszają zespół z Leverkusen.
No, podawał Pascal.
Klasycy by powiedzieli, sytuacje niewykorzystane się mszczą, a więc rzut karny niewykorzystany. Za chwilę akcja piękna i
Zazwyczaj w orkiestrze występuje taki jeden główny solista.